Na granicach wcale nie jest bezpiecznie.
Coraz mniej bezpiecznie, można powiedzieć, szczególnie jeżeli chodzi o przesmyk suwalską, czy, czy przesmyk suwalski, czy bramę suwalską. Są to różne pojęcia. Będziemy roz-, również rozmawiać z przedstawicielami służb mundurowych, Straży Granicznej, Policji o rosnących statystykach niektórych przestępstw, w szczególności przestępczości zorganizowanej, która wciąż ewoluuje, specjalizująca się w przemycie ludzi, w popełnianiu przestępstw tak zwanych akcyzowych, czyli przemyt, przemyt, przemyt wyrobów akcyzowych, czego jest u nas coraz więcej, a będziemy rozmawiać tutaj z przedstawicielami też Litwy i Estonii. Tak jak mówiłem, właśnie o przesmyku suwalskim, gdzie, gdzie ta przestępczość się skupia.
Wydawałoby się, że na granicach jest bezpiecznie, że te złote lata dla przemytników, dla osób przy, przy, przewożących przez granicę, że te czasy już minęły.
Paradoksalnie ma pan redaktor rację, jeżeli chodzi o niektóre przestępstwa. A, a to dlaczego? Wpływ na to ma, proszę państwa, obecność wojsk NATO w państwach nadbałtyckich. I paradoksalnie niektóre, niektóre typy przestępstw, o czym właśnie dzisiaj będziemy rozmawiać, niektórych przestępstw jest mniej. Na przykład mniej jest przestępstw skarbowych. Mówię tutaj o przemycie właśnie tych wyrobów akcyzowych, ale z drugiej strony więcej jest przestępstw przemytu ludzi. Na co wpływ ma na przykład rosnąca fala uchodźców na południu Europy. Paradoksalnie to nie jest temat, który nas nie dotyczy, a właśnie dlatego, że mieszkamy tutaj przy tym wąskim gardle, ten problem nas bardzo dotyczy, ponieważ przy zamknięciu niektórych kanałów przerzutowych w Europie przestępczość musi sobie znaleźć inne miejsce.
Z pewnością tutaj, w, szczególnie w rejonie suwalskim, tych spraw związanych z przemytem, z sąsiedztwem krajów, z wymianą transgraniczną jest więcej niż, niż w centralnej Polsce.
Czy zdarzyło wam się reprezentować, że tak powiem, ofiary tego przemytu ludzi?
Tak, zdarza się, radcowie prawni jakby występują w wielu sprawach, nie tylko w sprawach cywilnych, ale także w sprawach karnych i z pewnością część z nich reprezentuje ofiary zarówno przestępstw gospodarczych, międzynarodowych, karnych. Także to są, to jest, to jest zawód, to są osoby, które świetnie się na tym znają i, i mogą w takich sprawach występować.